Witajcie. Jadę sobie w koreczku, więc mam chwilę wolną, więc chciałbym Wam opowiedzieć parę słów na temat jednego z walorów. Chodzi o znaczki z Lemem, <laughs> znanym pisarzem i futurologiem. Co w tych znaczkach jest niezwykłego? Ano, zostały one wydrukowane w formie tête-bêche. Jeśli ktoś nie zna tych pojęć, to u góry link do tych pojęć, opisu tych pojęć filatelistycznych, który nagrałem już dawno. Ale krótko mówiąc, tête-bêche to jest odwrotka. I dzięki temu mamy tak, że znaczki nie są jeden taki, drugi tak samo, tylko są na przykład odwrotnie, albo są w ten sposób. No, generalnie są znaczki odwrotnie. To jest ciekawostka, więc jeśli zbieracie te beszetki, no to możecie sobie nabyć te znaczki, tylko pamiętajcie kupić przynajmniej dwa, żeby tą odwrotkę zrobić. No i trzeba kupić tak, żeby ta odwrotka była połączona, żeby te znaczki były złączone ze sobą, czy tak głowami. No, zobaczycie, jak zobaczycie te znaczki, to zrozumiecie, o co chodzi. Jeśli chodzi o inwestycyjne podejście do tych znaczków, no to według mnie, moja prywatna opinia, duży nakład. Chyba 160 tysięcy. No, sądzę, że nie będą te znaczki jakoś wielce popularne, w tym sensie poszukiwane może bardziej. Nie będą poszukiwane, więc raczej nie. Według mnie nie. No, ale oczywiście możecie mieć inne zdanie. Także te znaczki są ciekawe według mnie tylko z punktu widzenia właśnie sposobu wydruku. Jeśli zbieracie te beszetki, no i osoby, osobistości, która jest na tym znaczku. Jeśli zbieracie głowy, czy pisarzy, czy polskie osoby, nie wiem, różne rzeczy można zbierać. No to jest też powód, żeby kupić te znaczki. Ja nie znam więcej powodów. Jeśli wy znacie, to piszcie. Chętnie poznam. Bo wiadomo, że ja nie wszystko wiem. To są jakieś moje przemyślenia. Wy możecie mieć jakieś inne, możecie mieć inne podejście do tematu. Także dzielcie się, dzielcie się, ja jestem ciekawy. No i zachęcam do subskrypcji kanału, zachęcam do lajkowania. Planuję również konkurs, ale no to jest uzależnione od dwóch czynników, a szczególnie od jednego, od ilości subskrybentów. No ale szczegóły myślę, że w przyszłym tygodniu Wam opowiem, bo teraz muszę skupić się na drodze. No i tak jadę ślimaczym pędem, już znowu stoję. Także dzięki wielkie za słuchanie. Do zobaczyska.